Witam serdecznie, dzisiaj z nami nietypowy gość, witam.
Domenico D'alessio.
Domenico D'alessio, jest to zawodnik obcokrajowiec z Włoch.
Tak.
Nie wiem, czy się dogadamy, spróbujemy, spróbujemy. Ja tam mój włoski to jest bardzo kalicz, kaliczący, także, <laughs> ale, ale, ale postaram się tłumaczyć. Tak. Jak ci się podoba atmosfera u nas w Polsce tutaj na takim turnieju?
No, powiedzmy, że atmosfera jest nietypowo ładna, ale... No, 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 no. No fajnie się grało, fajnie, fajny turniej. No.
A powiedz to po włosku teraz.
L'atmosfera è molto bella, è stato un bellissimo torneo, ci siamo divertiti molto e adesso andiamo a bere.
Atmosfera się podobała, było fajnie. Y, ogólnie turniej w Polsce bardzo fajnie zorganizowany. We Włoszech takie są turnieje?
No, powiedzmy, że nie ma za bardzo takich turnieje na fair play, ale nie ma takich.
Nie ma na fair play? A właśnie, bo ja nie byłem na meczu, tutaj są chłopaki z tradycji. Tak. Była żółta kartka jakaś?
Nie była.
Nie było żółtej kartki?
Nie, ale mnie kusiło w jednym momencie.
Kusiło cię. Y, czyli, czyli ja tam sprawdzę statystyki, jeżeli mi tam nie kłamiecie, jeżeli nie ma żółtej kartki, przystąpiliście do meczu, rozegraliście mecz, czyli wygraliście Puchar Fair Play.
No to wygraliśmy, bo my jesteśmy zajebiści, no taka jest prawda, nie?
Takie słowa Włoch używa, bardzo ładne.
No to ładnie, teraz idziemy pić, bo trzeba świętować to zwycięstwo.
To zanim do picia, to ja proponuję zregenerować siły na naszym bufecie, ale tutaj jeszcze tutaj na temat statystyk.
Aha. Tak.
Wasza drużyna Tradycja, Fabryka Okien. No bardzo ładna statystyka, jeżeli chodzi o Puchar Fair Play. Jedna tylko żółta kartka, że zero czerwonej. No chłopcy bardzo kulturalni. Naprawdę trzeba powiedzieć, że u was ta drużyna jest niesamowicie zdyscyplinowana. Jak to robicie?
No po prostu... <laughs> Chodzimy do kościoła codziennie, no i jakoś tak. No, no nie wiem.
Na Światowych Dniach Młodzieży byłeś?
Byliśmy wszyscy razem wczoraj.
To dlatego jesteś tutaj na tym meczu?
Dlatego.
A, no to bardzo ładnie, bardzo ładnie. Yy, jak uważasz, no Tradycja ma trzydzieści pięć goli straconych, przepraszam, trzydzieści pięć goli zdobytych, a osiemdziesiąt sześć straconych. Czemu tak dużo?
No po prostu defensywna nie jest taka dobra, jak powinna być, no ale poprawimy to na następny rok pewnie.
A myślałem, że za dużo pijecie.
To też, ale to nie trzeba na to patrzeć, bo nieraz jak pije się dużo, to na drugim, na drugim dniu można dobrze zagrać, ale to...
A powiedz co teraz po włosku.
Diciamo che, diciamo che noi non possiamo giocare bene perché beviamo, però allo stesso tempo siamo comunque in grado di poter vincere le partite e vincere il torneo fair play.
Dlatego tak się proszę, żeby wszyscy wierzyli, że jesteś właśnie tym Włochem tutaj, bo, bo znakomicie mówisz po polsku. Jak to się stało, że tak świetnie władasz tym językiem polskim?
No po, po prostu mam koledzy, które mi, którzy mi pomagają w tym, żeby, żeby cię nau nauczyć się języku. No.
A to może ci koledzy nauczyli mnie tak włoskiego, jak tyś nauczyłeś polskiego?
A no tego to nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia.
To nie wiem, mi alkoholu brakło.
A no to tak. <laughs>
To też tu koledzy podpowiadają. Dobra, jeszcze ostatnie moje pytanie. Widzę, że drużyna bardzo humorystyczna, fajna, sympatyczna. To się też przekłada na ten Puchar Fair Play. Chłopaki dostaną około tysiąc pięćset złotych bony, plus tam nagrody rzeczowe i tam oczywiście jeszcze puchary i ten. Powiedz mi, yy, jest sens organizowania takiego pucharu Fair Play? Bo to nie jest wynik, powiedzmy, już sportowy, typowo sportowy, gdzie widzi się, wychodzi na mecz i tam wynik decyduje, tylko to jest taka postawa bardziej człowieka, bardziej człowieka niż, niż jako tako. Jest takie coś potrzebne?
Jest, jest, jest bardzo potrzebne moim zdaniem. Tak, tak.
Zmniejsza apetyt na faulowanie, prawda?
Dokładnie, dokładnie.
I taki właśnie był tutaj pomysł tego Pucharu Fair Play. Serdecznie dziękuję Ci za wywiad.
Ja dziękuję też za...
Po włosku.
Grazie molto per questo torneo.
I pozdrów kibiców z Włoch.
<laughs> Saluto i tifosi dall'Italia.
Salutuj, salutuj.
Saluto i tifosi dall'Italia.
Jeszcze naucz mnie jak?
Saluto i tifosi dall'Italia.
Saluto i tifosi Italia?
Dall'Italia.
Dall'Italia.
Albo italiani.
Italiani. Dziękuję Ci bardzo. Dzięki.